The old world will burn in fires of industry.
Possessed to klan top jeden na serwer dwa.
The forests will fall.
Mamy dużo piesków.
A new order will rise.
Wyjebane w kosmos z A K.
We will drive the machine of war with the sword and the spear and the iron fist of the orc.
Można dać sto itemów, dzięki Killing Joykowi, do tego sto procent wbijania itemów na każdym levelu. Do tego klonowanie multikont. Ty będziesz Malficiorus trzy tysiące sto dwanaście.
We have only to remove those who oppose us.
Potem wypierdalamy je do wrogich klanów. Zajebisty klocki. Handlarz sto pięćdziesiąt, garnizon sto trzydzieści, trzysta K H P. Pusta A, pusta A, wpierdalamy także pustaki. Go go chłopaki, a a a a a a. A tak załatwiamy banę. Killing Joy banuj cieniasa.
World is changing. Together, my Lord Sauron, we shall rule this Middle-earth.
I przymknij oko na te puszeryka. No weź kurwa, bo mi płacze na ircu. Masz i spierdalaj.